Ta lepsza i ładniejsza stylizacja, jednak ja mam wrażenie.
To jest ładniejsza! Teraz będzie gorsza!
Cześć, ja jestem Ola Bovska i dzisiaj razem z Karolem.
Karolem, Karol Gązwa. <laughs> Dzień dobry.
Tak, jakbyście go nie znali, bo jest bardzo nieznanym i małym youtuberem.
Ale niekoniecznie każdy musi mnie znać. Ale jak ktoś mnie zna, to cześć, pozdrowiona.
Dobrze, dobrze. Jak...
Ola powiedziała, że ma świetny pomysł i czy nie chciałbym zrobić za modela i że będę świetnie wyglądał, tak?
Nie powiedziałam dokładnie tak samo, ale tak, parafrazując, będziemy dzisiaj cię stylizować, bo jest wrzesień.
Powiedziałeś, że mnie ładnie ubierzesz. Okej.
Ja wyobrażam sobie ciebie, tak jak ty mi tak opowiadałeś, że ty byłeś taki mądry i że byłeś zawsze najlepszy w klasie, wygrywałeś te wszystkie kangury.
Ja szczerze...
Opowiadałeś mi.
Kangurek to był kangurek Kao i w niego grałem. To była bardzo fajna gra i to był kangurek.
Dobra, opowiadałeś mi, że byłeś bardzo mądry i zawsze byłeś pierwszy w klasie, dlatego ja
Żadnych kangurów nie miałem. A pamiętasz taką akcję, że były mundurki szkolne?
nie miałam mundurków.
Pamiętacie?
No nieważne, jakby z racji tego, że właśnie tak dobrze się uczyłeś, to ja wyobrażam sobie ciebie jako takiego nerda w szkole. Dlatego też stwierdziłam, że pozwolę ci wrócić do starych, dobrych czasów i przygotowałam dla ciebie dwie stylizacje na nerda. Tak.
Mi się nerd kojarzy z osobą, która siedzi przed komputerem i nie ma życia, czyli ja. Dobrze, to lecimy.
Czyli ty, <laughs> tak. Dobrze, więc Karolu, mam dla ciebie dwie stylizacje, tylko nie patrz w tamtą stronę, patrz tutaj.
Dobrze, dobrze.
Dobrze, więc do pierwszej stylizacji
A będę wyglądał tak jak...
tak naprawdę wzorowałam się na zdjęciu znalezionym w internecie.
Ja pierdzielę. I to poczekaj, bo będą dwie stylizacje. Jedna ładna, a druga jeszcze ładniejsza, tak? To będzie ta ładna, a później będzie jeszcze ładniejsza.
Tak, tak. Tak, to jest stylizacja super ładna.
Ja pierdzielę. Ola. Co ty odwalasz?
Ogólnie poprosiłam Karola, żeby sprawdził, czy ma w domu muszkę. Powiedział mi, tak, mam muszkę, spoko, loko, nie kupuj.
Nie powiedziałem, powiedziałem, że nie mam.
Powiedział, że ma i że znajdzie. A teraz stwierdził, że jednak nie ma.
Powiedziałem, że nie mam.
Tak, teraz stwierdził, że jednak nie ma, dlatego niestety muszkę będziemy musieli dorysować w Paincie. Ale mam dla ciebie białą koszulę.
Przecież powiedziałem, że nie mam. Dobrze.
Do tego mam czarne spodnie. Ciekawe, czy mnie wejdziesz.
O, moja skarpetka. Co on tu robi?
Mam dla ciebie czarne spodnie.
Dobrze.
Wszystko oczywiście do tego odcinka zostało zakupione przeze mnie w Lumpeksie wcześniej. Ale nie kosztowało 22 zł, czy tam 26, bo była promocja minus 50%. Więc Karolu, mam dla ciebie czarne spodnie i do tego
Ja pierdzielę, szelki.
mam dla ciebie szelki.
Chyba kiedy... Nie wiem, czy kiedyś, ale... Coś kojarzę, że miałem kiedyś okazję nosić szelki, że mama mnie zmuszała, tak mi się wydaje, ale mogę tego nie pamiętać. Mamo, napisz w komentarzu, czy tak było.
Może to pajączek.
Nie, pajączek nie.
Dobrać sobie białe, wysokie takie skarpetki. Na pewno masz. I czarny pasek. I jeszcze ostatni element twojej nerdowskiej stylizacji to okulary.
No ale to jest, i to są okulary nerda.
Przestań, tak, to są okulary nerda.
To niezły Harry Potter, który był nerdem. Dobrze.
Dobrze, więc to jest...
Okej, to ja się przebieram, a ty opowiadaj historię. Tak.
Ja byłam bardzo pilną uczennicą, która się zawsze spóźniała. Nie bierzcie ze mnie przykładu. Ale ja akurat byłam bardzo dobra z matematyki i chodziłam na dużo takich zawodów z...
To rodzinne u Oli po prostu.
Jestem ciekawa, czy te spodnie będą na ciebie dobre.
Chyba są takie malutkie, co? <laughs> Ale będziesz wyglądał bardziej jak nerd. <laughs>
Może to nagraj. Co ja robię? Czemu ja żem się zgodził?
Czy ja tam mam jakieś śmieszne historie? Nie było.
Pode mnie spodni, co ja jest?
O, wyglądasz dobrze, dobrze.
Ja pierdzielę.
Ale tej koszula, i ona jest...
I to jest ta ładna stylizacja.
Tak.
Będzie oła, gorsza.
Dobra, Karol, jeszcze musisz do tego szelki i jeszcze białe skarpetki, no.
Szelki.
Musimy tak jak stylizacja tam na internecie.
Idę szukać. I skarpetek białych.
Jak nie masz długich? Każdy ma długie Boże, Karol, ty nic nie masz w domu.
Mam takie skarpetki. Pokemony.
Ale... Dobra, weź, bo... No nie masz białych, naprawdę?
Jestem nerdem, mam po prostu skarpetki w Pokemony.
Tak?
Tak.
Naprawdę nigdy nie miałeś...
Mateusz, czy ty szelki nosisz? Tak czy nie?
Nigdy.
No i widzisz, szanuję. Znaczy szanuję. Nic nie mam do osób, które...
I tu musisz z przodu sobie przypiąć.
Ale gdzie? W które miejsce?
No tu gdzieś. Tak, patrz, tak samo zrób. A masz krawat?
Nie.
Masz krawat, na pewno.
Nie.
Na pewno masz krawat. Karo!
Naprawdę nie ma.
Ja tam idę.
No nie ma, spójrz.
Ej, a masz pastę do włosów?
Jaką pastę? Chodzi ci o... Może być guma do... Co ty robisz?
Tak. <laughs> Tworzę muszkę.
Guma do włosów. Ja pierdzielę. Ja mam później spotkanie i jak ja...
Umyjesz sobie włosy.
No co ty robisz?
No czekaj, stój. No tak muszę ci...
Ratujcie. Dobra, już!
Ale nie da się ich położyć. Czekaj, bo teraz... Weź je połóż, one muszą być tak... Nie, Karol! Stój, one muszą być tak ulizane. O, tak.
Ja nie wyglądam dobrze w takich ulizanych.
Pokaż się.
Dobrze, jeżeli chcielibyście wiedzieć, co myślę o tej stylizacji, stylizacja jest naprawdę fantastyczna i najważniejsze jest w niej to, że czuję się naprawdę swobodnie.
Dobra.
Mógłbym tak wyjść na miasto i naprawdę nie wstydziłbym się, a przede wszystkim jest mi wygodnie, naprawdę.
Ale wyglądasz naprawdę dobrze.
Jak dobrze, Jezu, jaki przystojniak. On tak robił chyba, tak?
Dobrze, Karolu, także to była... <laughs>
Karalu, chciałbym powiedzieć, że jestem wściekły i to jest ta lepsza stylizacja czy gorsza?
Tak, Karolu, to jest ta lepsza i ładniejsza stylizacja, jednak ja mam
To jest ładniejsza! Teraz będzie gorsza!
wrażenie, że ty...
Przepraszam, że krzyczę, ale jestem zdenerwowany.
Ja mam wrażenie jednak, że ty siedząc przed komputerem byłeś ubrany nieco inaczej. Pewnie jakbyś tak nie stroiłeś, nawet jeżeli chodzi o te twoje dobre wyniki w szkole, ja wyobrażam sobie, że inaczej <laughs> chodziłeś na te egzaminy.
Mogę ci coś powiedzieć? Mogę ci coś powiedzieć? Ja przed komputerem siedziałem se nago, tak szczerze. No naprawdę, no.
Ała!
No pytasz jak przed komputerem, no to siedziałem sobie w bokserkach po prostu. To co, będę teraz w bokserkach siedział, czy co?
No, nie, Karol.
No co, jestem szczery, no pyta mnie, jak siedziałem przed komputerem. No to...
Dobrze, mam dla ciebie takie spodenki, bo jak ja wyobrażam sobie takiego
Super. Ja pierdzielę, czy będę wyglądał pewnie jak taki niemiecki turysta. Tak.
typowego nerda, to widzę chłopaka w koszuli swojego ojca, w za dużych spodenkach.
Koszuli mojego ojca, Elka.
Mój ojciec jest wielki. XXXL. Żartuję, tata. Mój tata jest normalny.
Tak, więc ubierzesz to, ale jeszcze jakby to nie jest wszystko, ponieważ tutaj jest bardzo ważna charakteryzacja. Jakby my nie idziemy stereotypami żadnymi, jakby nikogo nie chcemy obrażać, ale jak ja widzę takiego właśnie typowego nerda, to widzę, że ma pełno piegów na twarzy
Już mam charakteryzację w postaci okularów. Piegi są słodkie, fajne.
i syfy.
Piegi są spoko.
Także zrobimy ci i piegi, i syfy, ale najpierw
Syfów nie trzeba mi robić, bo ja już mam te syfy na twarzy, więc...
się przebierz i zaraz wrócimy. I jak się czujesz?
Super. Przepraszam, moi drodzy, nie będę komentował za bardzo, bo jestem troszeczkę zniesmaczony tym, co Aleksandra mi zrobiła. Dlaczego? To zaraz pewnie zobaczycie, bo jeszcze nie widzicie, ale czuję się po prostu tak ściśnięty, że ja pierdzielę. I Ola, jak nie nagrywaliśmy, obiecała, że jak będzie 10 tysięcy łapek w górę pod tym filmem, to wystylizuje mnie tak naprawdę ładnie, bo teraz widzicie, ona wydurnia się, po prostu się wydurnia. Przepraszam, że to powiem, więc mamy wykrywacz kłamstw, jakie pytanie zadać. Czy wyglądam dobrze?
Tak.
Kłamstwo jak nic, patrzcie. Kłamstwo.
To nie działa.
Nie, kłamstwo, oszukałaś mnie.
To nie działa. Nie, to nie działa.
Oszukałaś mnie, nie. Ten wykrywacz kłamstw nieraz już pokazał, że wszystko jest dobrze. Dobra.
Dobrze, słuchajcie, jakby ja chciałam zrobić jeszcze jedną rzecz, ponieważ Karol dalej wygląda za ładnie, jak na nerda.
Ale nerd nie musi wyglądać źle. Czemu? Bo identyfikuj...
Ale mówimy o stereotypowym nerdzie. Co tu chcesz?
No co to jest w ogóle?
Trzymaj. Dobrze, więc tak. Ja ostatnio widziałam na YouTube lifehack, który polega na tym, że można przy pomocy szczotki do włosów i zwykłych jakichś takich cieni brązowych zrobić piegi.
Okej.
I teraz spróbujemy to zrobić.
Ratujcie mnie, proszę.
Dobrze, więc wracam. Co ty tam gadasz do tej kamery?
Nic. Jest fantastycznie.
Nakładam na szczotkę.
Może pójdziemy gdzieś zaraz.
Tak? W tak przebrany pójdziesz?
Tak, może ja już pójdę. Co ty robisz z tą szczotką? Będziesz mnie szczotką malować? Co ty?
Dobra.
Ale co ty będziesz mi...
Hej.
No, chore. Znaczy ma to sens jakiś, ale... Dobra, działa?
Pokaż się. Działa! Ej, ty, działa! Czekaj.
Piegi na czole? Czy na czole? Piegi mi się kojarzą z... tutaj, z tymi miejscami.
Ale na czole też mają niektórzy.
Okej.
Dobrze, więc piegi mamy już gotowe. Teraz zrobimy ci syfy. Do tego wykorzystam czerwoną pomadkę.
Okay. Czemu ty mnie tak nienawidzisz?
Dobra, to nie wygląda jak syf, ale...
Przepraszamy, ale Oli skill w make-upie jest bardzo słaby.
To bez syfów. Zostaniemy przy...
Nie działa, jest! Nie no! No, mam spotkanie później ważne, randkę.
Nie mogę tak na randce. Przecież jak ja wyskoczę tak na randewu, to przecież tak.
Masz randkę?
Ta dziewucha to ucieknie.
Dobrze. <coughs> Wydaje mi się, że stylizacja numer 2, chociaż nie wiem.
I to jest... Co jest tak?
No te piegi tak jest, nie widać ich.
No ten lifehack taki słaby wzięłaś, widzisz. Co się stało?
O, ale masz piegi. Dobra, załóż okularki i zamknij oczy, ja cię zaprowadzę do lustra. Idź w lewo, lewo, prosto, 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 czekaj, czekaj, czekaj. 3, 4. Zobacz swoje piegi z bliska.
O, rzeczywiście są. Są takie lekkie. Czuję się głupio i chyba zresztą dlatego, że wyglądam głupio. Nie wiem, bardzo mi się nie podobają te spodnie, bo są naprawdę za małe. Ściskają mnie i założenie ich to było naprawdę graniczyło z cudem, serio.
Dobrze, wydaje mi się, że sprostałam wyzwaniu. Dajcie znać w komentarzach koniecznie, która stylizacja bardziej Wam się podobała, czy pierwsza, czy druga. Tak, zostawcie łapki w górę koniecznie.
Tak, 10 tysięcy łapek w górę i Ola może wreszcie mnie wystylizuje ładnie, bo ja nie przykładam jakiegoś dużej uwagi do mojego ubioru, ale może Ola mi pomoże i będę ślicznie wyglądał. No.
Także zostawiajcie łapki w górę, komentarze, subskrypcje, wpadajcie na kanał Karola. I co?
I wesołego nowego roku szkolnego! Jej!
Cześć!